Będę zadawać mojemu chłopakowi głupie pytania i jestem ciekawa, jak na nie odpowie. I Karol, gdybyśmy na Tinderze sobie dali przez przypadek w lewo, a nie w prawo, to byłbyś teraz z inną?
No, chyba tak.
Ale jak to? I byłbyś szczęśliwy z nią?
Pe- Zapewne tak, bo wtedy bym nie wchodził w związek, jakbym nie miał być. No więc.
Jak tak możesz?
Normalnie, logicznie, życie.
Ej, a gdybym była nałogową palaczką, mógłbyś mnie przez to zostawić?
Ja no nie wiem. Prawdopodobnie może bym nie wszedł w związek, ale może. Zależy ile by się jeszcze paliła.
Karol?
Nie. No co?
A gdybyś poznał mnie podczas związku ze swoją byłą, to też byś się we mnie zakochał?
Nie.
Co?
Tak, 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 tak.
To tak czy nie?
Tak.
I Karol?
No.
A gdyby twoja mama mnie nie lubiła, to miałoby to dla ciebie na tyle znaczenie, żebyś mnie zostawił przez to?
Ty, nie, no co ty? Gdzie?
Czyli nie obchodziłoby cię to?
No. Nie.
Jesteś głupi, wiesz?
Ty jesteś.
Ja cię kocham.
Ja ciebie też.